Witam. Ostatnim razem omawialiśmy sobie kontenty, na których możemy expić i ile doświadczenia możemy z nich wyciągnąć. Dziś chciałbym pogadać o czymś troszkę innym, mianowicie jak expić swojego seta, by jak najwięcej z niego osiągnąć. I mówiąc to, mam na myśli, w jaki sposób uzyskać możliwie jak największe I P, czyli moc przedmiotu, niskim kosztem lub po prostu najszybciej jak się da. Oraz od czego możemy zdobyć dodatkowe I P. Przejdźmy do tematu. Po pierwsze, na pewno jesteście świadomi, że w tej grze mamy różne boostery do expa. Przykładem takich boosterów mogą być buffy z sezonów co trzymiesięcznych, eventy systemowe, które mieliśmy ostatnio, na przykład właśnie te trzydzieści pięć procent więcej expa z okazji Wielkanocy i przedmioty typowo zwiększające zdobywany fame, na przykład sakwa zrozumienia, która oczywiście zwiększa nasz fame w postaci battle kredytów, ale za każdy taki punkt jest odejmowany nam silver. Przykładem może być, jeśli w ciągu godziny wbijemy trzy miliony dodatkowego doświadczenia, to mniej więcej trzy miliony silvera nam znikną z konta i tak dalej, i tak dalej. Dobra, przejdźmy trochę do szczegółów, czyli do samego ekspienia i jak zmaksymalizować nasze ekspienie. Na pewno, jak już wiecie, ekspienie przedmiotów podnosi nam I P przedmiotu, czyli ogólną statę, która podnosi nam statystyki przedmiotu. Każdy tier wyżej przedmiotu to sto I P, a tiery są od T jeden do T osiem. Natomiast każde podniesienie jednego levelu w przedmiocie, który nas interesuje oczywiście, dokłada dwa I P. W skrócie można powiedzieć, że wbicie przedmiotu na setny level doda nam dwieście I P, co jest równoznaczne, jakbyśmy podnieśli dwa tiery przedmiotu wyżej. Po wciśnięciu B otwiera nam się board, w którym mamy właśnie wszystko pokazane i w sumie wszystko opisane. Dla przykładu mamy specki i masterki. Tutaj od razu sorki, jeśli pomylę te pojęcia, ale nie jest w sumie to ważne. I tak zaczynając od masterek, pozwalają nam na odblokowanie kolejnych zdolności na przedmiocie oraz możliwość korzystania z wyższych tierów przedmiotów. Czy to wszystko? Otóż nie. Wbicie masterek odbywa się równolegle ze speckami i również zwiększają one nam nieznacznie I P przedmiotu. W tym wypadku, jeśli wbijemy na max masterkę kuszy, zwiększy ona nam I P przedmiotu o dwadzieścia. Niby niedużo, ale zawsze coś. Gdy już rozwijamy swoją broń, którą chcemy grać, na przykład ja wybieram jednoręczną kuszę i wbijam ją do setki, czy to koniec? No nie. I teraz jedna z ważniejszych rzeczy, którą powinniście wiedzieć. Zacznijmy może od faktu, czym są battle kredyty, jakie wbijać. Gdy osiągniecie setny poziom na jakimkolwiek przedmiocie, zaczniecie wbijać battle kredyty. Battle kredyty to są właśnie te u góry znaczniki takie jakby fejma. Każdy przedmiot bity na setkę nie będzie się wbijał już samemu do góry, czyli na przykład na sto pierwszy, sto drugi, sto piąty poziom. Zamiast tego daje nam on battle kredyty, które będziemy mogli właśnie użyć do wbijania wyższych poziomów ponad sto.
Lub po prostu będziemy mogli je przeznaczyć na szybkie wbijanie jakiegokolwiek innego przedmiotu, który nam się spodoba albo będziemy chcieli zmienić. U góry też macie taki przycisk jak automatyczna ponowna specjalizacja. Włączając ten przycisk, podobnie jak w przypadku sakw zrozumienia, dostaniecie dużo więcej battle kredytów, ale zostanie wam też zabrany silver. I pamiętajcie, jeśli macie mało silvera, lepiej żebyście mieli to wyłączone. Dodatkowo, jeśli najedziecie sobie na ikonkę sławy na wbitym już przedmiocie na setkę, tam macie dokładny opis, ile sławy dostaniecie oraz ile sławy dostaniecie, gdy będzie włączona specjalizacja lub nie. Jak mamy na to patrzeć? Tutaj mam buty skórzane wbite na setkę. No i mam tu rozpisane, że jeśli mam wyłączoną autospecjalizację, dostaję dwa i pół procent fejma jako battle kredyty, ale za darmo, bez zjadania silvera. Czyli za takiego mopka, który nam da dziesięć tysięcy fejma, dostaniemy dwieście pięćdziesiąt jako battle kredyty. Natomiast gdybyśmy włączyli automatyczną specjalizację, dostaniemy z tych właśnie butów dziesięć procent fejma jako battle kredyty, ale w tym wypadku jest nam zabierany silver i jest on zabierany jeden do jednego. Czyli podobnie zabijając mopka, który nam da dziesięć tysięcy fejma, dostaniemy tysiąc fejma, ale zostanie nam zabrane tysiąc silvera. Ogólnie na automatyczną specjalizację możecie sobie pozwolić tylko wtedy, kiedy nie musicie się martwić o silver. Jest on bardzo dobrą opcją, jeśli ktoś chce bardzo szybko wyekspić się, ale potrzebujecie bardzo dużo pieniędzy na to. Dobra, wróćmy do tematu ekspienia. Powiedzmy, że mamy setny level specki i setny masterki na broni. Co dalej ekspić? Powiem wprost. Jest jeden sposób najefektywniejszy, chociaż w ogólnym rozrachunku, jeśli wszystko wbijemy na maksa, to będzie dokładnie to samo. Ale jest on bardzo skuteczny podczas levelowania od samego startu, bo da nam lekką przewagę I P K, niż byśmy to robili tak standardowo, czyli wbijali powiedzmy do stu dwudziestu, potem inne rzeczy i tak dalej. Bo dość, że zaoszczędzi nam czasu, to jeszcze zaoszczędzi nam silvera, przynajmniej przez jakiś czas. Ale do rzeczy. Jak poklikaliście sobie w przedmioty tego samego typu, macie tam rozpisane, że każdy z tych przedmiotów dodaje do mocy przedmiotu dla właśnie tego przedmiotu oraz do mocy przedmiotu dla wszystkich innych z tej kategorii. To oznacza, że wbijając wszystkie przedmioty na max, czyli sto dwadzieścia w danej linii, będziemy mogli mieć dodatkowe dwanaście I P K lub dwadzieścia cztery za każdą wbitą broń. W tym wypadku kurz. I teraz wszystkie trzy podstawowe przedmioty, mówiąc tu o nieartefaktycznych przedmiotach, dają tego bonusu dwadzieścia cztery na sto dwudziestym poziomie.
Natomiast wszystkie artefakty dodają zero przecinek jeden, czyli na sto dwudziestej specce będziemy mieli dodatkowe dwanaście I P. To już powinno Wam coś podsunąć. I teraz, jeśli wyekspimy wszystkie przedmioty, czyli będziemy mieli typowe maksimum z maksimum, będziemy mieli takie dodatkowe trzysta osiemdziesiąt I P do naszej kuszki, co jest niecałe sto czterdzieści I P więcej niż przy zwykłym wbiciu masterki i jednej specki na sto. Czy to dużo? No, jest to sporo, w końcu prawie półtora tiera wyżej. I teraz moja rada. Zanim zaczniemy wbijanie specki na sto dwadzieścia, powinniśmy zacząć wbijać inne przedmioty na sto. Dlaczego? Każde wbicie specki od setnej do na przykład sto pierwszej kosztuje nas ileś battle kredytów oraz ileś pieniędzy. Dlaczego powinniśmy zacząć wbijać inne bronie zamiast rozwijać tą naszą główną, którą chcemy grać? To proste. Zobaczcie. Wbicie jej na sto pierwszy poziom będzie kosztowało nas sto siedemdziesiąt tysięcy silvera i pięćset dwadzieścia tysięcy battle kredytów. A ile nam to da? Otóż dwa przecinek dwa I P. Zrobienie tego samego, ale na innym przedmiocie, nie artefaktycznym, czyli wbicie levela tyle, ile się da za te właśnie pięćset dwadzieścia tysięcy battle kredytów, te, które bym przeznaczyli właśnie na ten sto pierwszy poziom, da nam dwa przecinek osiem I P. Czy to dużo? Oczywiście, że to niedużo. Ale nie płacimy dodatkowego sto siedemdziesiąt tysięcy silvera, a mamy dokładnie ten sam efekt i nawet troszeczkę więcej. Idąc tym tropem, wbijając taką sto dziesiątą speckę na kuszy, będzie ona nas kosztowała trzy przecinek trzy miliona silvera i ponad dziesięć milionów battle kredytów. Uzyskamy z niej dwadzieścia dwa I P. Za taką samą wartość battle kredytów, wbijając jedną broń, uzyskamy tylko siedemnaście I P więcej. I tak, słusznie zauważyliście, że to jest gorsze. Ale co się stanie, jeśli wbijemy taką pięćdziesiątą pierwszą speckę za trzy przecinek trzy miliona battle kredytów na jednej i drugiej broni? Dostaniemy łącznie dwadzieścia I P za sześć przecinek sześć miliona battle kredytów, a pozostałe trzy przecinek trzy miliona będziemy mogli przeznaczyć na trzy artefaktyczne bronie, na przykład po takie dwadzieścia sześć specek. Każda z tych broni da nam kolejne dwa i pół I P K, więc jak ktoś umie liczyć, to łącznie wyjdzie nam siedem i pół I P K dodatkowo. W skrócie będziemy mieli łącznie dwadzieścia siedem i pół I P K. Się znowu przekłada, że będziemy mieli te pięć I P K więcej, a dodatkowo nie zapłacimy tej różnicy w silverze, czyli tam ponad trzech milionów. Tak, ja wiem, że to nie są duże różnice, w końcu to tylko pięć I P. Ale po co dopłacać kolejne trzy miliony, jak dodatkowo mamy tu jeszcze jeden bonus, który powinniście się domyślić. Mając na przykład taką pięćdziesiątą, sześćdziesiątą speckę, jeśli nasza broń nam się znudzi, będziemy chcieli zagrać czymś innym, z automatu możemy się przesiąść na tą, bo ona już jest praktycznie wyekspiona.
A przynajmniej w jakimś tam stopniu. Teraz taka sama sytuacja jest z każdym innym przedmiotem. Butami, hełmem, zbroją. W każdym możecie stosować dokładnie ten sam schemat. Nie trzeba expić przedmiotu od razu na sto dwadzieścia, sto dziesięć. Możecie sobie to rozbić na różne przedmioty, dzięki czemu będziecie m-, mogli być bardziej flex do różnych kontentów, bo wiadomo, do niektórego kontentu potrzebujecie taki strój, do innego inny, a expiąc konkretne przedmioty, różne przedmioty, będziecie mogli się dopasować do każdego momentu waszej gry i nie będziecie uwiązani do jednego przedmiotu. Poza tym, ludziki, nie tracimy żadnej różnicy w I P-ku, wręcz ją zyskujemy. Wręcz zyskujemy na naszej głównej broni. Teraz jak to mniej więcej ekspimy? Na przykład wbijamy jedną broń na setkę, taką, którą będzie nam się dobrze ekspiło. Następnie wbijamy battle kredyty, o których była mowa wcześniej. I tutaj nie zaznaczamy opcji automatycznej ponownej specjalizacji, chyba że mamy dużo silvera. Gdy już tam nabijemy sobie trochę tych battle kredytów, zaczynamy podnosić przedmioty z tej samej kategorii, ale najpierw nieartefaktyczne, ponieważ one najwięcej I P nam dają do naszego głównego przedmiotu. Kolejno artefaktyczne, przy uwadze, że tam mamy dwa razy mniej tych I P, więc z automatu jeśli nabijemy powiedzmy speckę pięćdziesiątą, dostaniemy tylko sześć na artefaktycznych, ale dwanaście na nieartefaktycznych. Gdy już wbijemy takie powiedzmy sto na naszej głównej broni, na pozostałych uda nam się wbić takie pięćdziesiąt około, wtedy możemy rozmyślać o wbijaniu naszej głównej broni do stu pięciu, stu dziesięciu. I tu znów podbijamy tak samo wszystkie inne, czyli jeśli wbijemy do takiego stu dziesięciu naszą główną broń, wtedy stopujemy, nie wbijamy już tego więcej i na przykład całą resztę dobijamy właśnie z tego progu sześćdziesiąt do setnego levelu, tak żeby właśnie nie kosztowało nas to więcej silvera. Bo pamiętajcie, że każdy następny poziom, powiedzmy od setnego do stu dwudziestego, on już dużo silvera zjada i każdy następny coraz więcej będzie zjadał. Do samego wbijania battle kredytów, czy expić przedmiot zakładając go, czy wbijać battle kredytami. I tutaj znowu zależy od Was. Jak macie jakieś tomiska zrozumienia lub ogólnie jakieś tomiska do ekspienia, czy tam ze skrzynek Wam wypadło, czy z jakiegoś eventu, możecie je użyć właśnie do wyekspienia przedmiotów, którymi się słabo expi. I niekoniecznie musicie tam battle kredytami to podnosić, bo właśnie tomiskami możecie sobie to podbić. Z drugiej strony nie opłaca Wam się iść na jakimś nowym secie, na którym nie macie w ogóle specek i expić go, żeby podbić tam powiedzmy do setki, do pięćdziesiątki, Dlaczego? Ponieważ dużo szybciej to zrobicie już na wyekspionym przedmiocie, który już macie wymaksowany. Dużo bezpieczniej będziecie się też czuli na tym przedmiocie. A trzecia sprawa, battle kredyty będą wam wbijały i battle kredyty dużo szybciej wam to wbiją. Na pewno będziecie robić to dużo szybciej, jeśli będziecie już na przedmiocie, który macie wyekspiony, aniżeli na przedmiocie, który dopiero będziecie chcieli ekspić. I teraz tylko jest wasza kwestia i waszych finansów. Jeśli macie dostatecznie dużo silvera i chcecie koniecznie przyspieszyć swoje ekspienie, włączacie sobie właśnie tą automatyczną specjalizację, a jak naprawdę dużo silvera macie, to możecie jeszcze dołożyć sakwę zrozumienia. Ogólnie celem tego poradnika nie było powiedzenie wam, że nie macie wbijać do stu dwudziestu. Wiadomo, jak będziecie chcieli osiągnąć coś w tej grze, to najlepiej mieć jak najwyższe specki, ale sama kolejność ekspienia też jest zależna od tego. Zobaczcie, że właśnie mimo, że nie wbijałem sto dwudziestu, tak typowo, dużo więcej I P K wyciągłem. Jakbyście tak przeliczyli na przykład zamiast wbijania sto dwadzieścia typowo na przedmiocie, prawdopodobnie bym miał z piętnaście dwadzieścia I P K więcej, jakbym przeznaczył ten, ten, te battle kredyty właśnie nie na sto dwadzieścia, tylko na wszystkie inne bronie. Ale pamiętajcie, to jest tylko mój poradnik i to, co zrobicie, to jest wasza sprawa. Zbliżamy się do końcówki, więc powiem wam jeszcze kilka rzeczy, które zwiększają nasze I P. Na pewno wiecie, że każdy przedmiot od tieru cztery do tieru osiem posiada cztery enchanty i każdy enchant możemy liczyć jako sto I P dodatkowe. Dla przykładu, przedmiot cztery jeden ma sto I P więcej niż zwykły czwórkowy, czyli jest dokładnie tym samym co przedmiot pięć zero. cztery dwa jest dokładnie tym samym co sześć zero i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo od tieru piątego każdy przedmiot ma coś takiego jak modyfikator mistrzostwa. I na przykład dla piątego tieru jest to pięć procent, dla ósemkowego jest to dwadzieścia procent. O co z tym chodzi? Jest to dodatkowy bonus do mocy przedmiotu od ilości naszego dodatkowego I P, które wbiliśmy właśnie ze specek. Dla przykładu, jeśli mamy pełne specki sto dwadzieścia i posiadamy łącznie trzysta osiemdziesiąt I P, dodatkowego oczywiście, to z takiego ósemkowego przedmiotu możemy dostać siedemdziesiąt sześć I P dodatkowo. Właśnie dlatego, że wbiliśmy maksymalne specki. To jest coś na zasadzie, że twórcy gry, by promować noszenie wysokich tierów, dają właśnie dodatkowy bonus dla wszystkich graczy, którzy dosyć, że wbili właśnie specki, to jeszcze chcą nosić wysokie tiery. Więc im wyższy tier będziemy nosić, tym więcej tego bonusowego I P też dostaniemy. Jest jeszcze jedno źródło dodatkowego I P K, takiego stałego I P K. I jest to jakość przedmiotu.
Jeśli wiecie lub nie wiecie, każdy przedmiot może mieć swoją jakość. Każda właśnie jakość różni się ilością dodatkowego I P K. Taki przedmiot normalny ma go zero, ale już dobry ma dziesięć, znakomity czterdzieści, a doskonały sześćdziesiąt. Natomiast legendarny daje nam równiutkie sto. Wiadomo, że tych przedmiotów legendarnych będzie najmniej, ale to powinno Wam tylko uświadomić, że nieraz lepiej zajrzeć dwa razy na market i sprawdzić, czy przedmiot normalny nie jest po takiej samej cenie jak na przykład znakomity lub doskonały. Bardzo często tak jest, a Wy na tym tracicie. Tracicie w jaki sposób? Jeśli kupicie przedmiot normalny, macie te sześćdziesiąt I P K mniej niż byście kupili doskonały po tej samej cenie. Na koniec krótkim zdaniem tylko jeszcze wspomnę, że jest coś takiego jak przeciążenie. Po angielsku to będzie overcharge. Przy użyciu właśnie wyssanej energii, którą widzicie właśnie na ekranie, możemy zwiększyć przez pół godzinki nasz I P o sto, ale kosztem zniszczenia przedmiotów, gdy ten overcharge minie. Mamy tam chyba piętnaście procent, jeśli się nie mylę. Więc jeśli mamy niepewną sytuację i przykładowo wiemy, że możemy to wygrać, ale nie jesteśmy pewni, możemy właśnie użyć tego przeciążenia, o ile tą energię mamy w plecaku, zwiększając właśnie nasz I P i zwiększając właśnie szansę na wygraną z danym przeciwnikiem. Dobra, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pamiętajcie zostawić suba, by Was nie ominął kolejny, a Wy dajcie znać w komentarzu, czy ten filmik w ogóle Wam się przydał. Wbijajcie też na Discorda, którego linka znajdziecie poniżej. Zostawcie łapkę, jeśli Wam się spodobał. Tymczasem ja uciekam. Cześć!